Mamy kolejny sygnał ciekawy. Cóż to takiego? Jezu, jaki laps! Kurde, ja wiem, co to jest. To jest medal słynnego Bractwa Czarnych Kciuków. Niesamowita znajda. Ludzie złoci. Piękna rzecz. Srebro. Srebro samo w sobie. Także Ludwik Wykop Vlog pozdrawia Czarne Kciuki w całej Polsce. Siema.
Tu w tej bryłce jest jakiś sygnał. Zaraz zobaczymy, co to. Idzie to. O. No proszę. Bez kopiejki. Bez kopiejki. Nie wracam. Jeszcze tylko wyłączyć telefon.
Z takiego oto dołeczka na takim poletku. Gdzie to? Jest srebereczko wpadło. dwadzieścia pięć centów. tysiąc osiemset. Końcóweczka siedem. Nie wiem co wcześniej. Także jest pięknie. Jest pięknie, dwadzieścia pięć centów. Super. Już jest pięknie. Pozdrawiam czarne kciuki wszystkich.
Masz?
To.
Co to?
Nie wiem.
Monetka czy nie? Pokaż. No i jest monetka.
Tak!
Zobacz, sreberko jeszcze. Petarda. Pozdrów wszystkich.
Od kogo?
No, Didy, nie?
Tak!
Czarne kciuki pozdrawiamy?
Nie, jurowe.
Różowe kciuki pozdrawiamy!
Mm.
Pokaż monetkę jeszcze raz.
Tak ona wygląda. Trochę jest taka kolorowa, ale...
Trochę jest kolorowa, ale jest petarda, nie? Poczekaj. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Trzymajcie różowe kciuki!
Uziorek. Mhm. Z łóżkiem. Okej.
Siemanderko, czarne kciuki. Latawiec detektorysta z tej strony. Witam Was na wykopkach przy pierwszym fancie. I słuchajcie, są to dwa grosze międzywojenne. Tak więc gorąco Was wszystkich pozdrawiam z lasu. Dwa grosiki wpadło. Cześć, trzymajcie się.
Siemaneczko, czarne kciuki. Zobaczcie, co znalazłem. Takiż otóż moniaczek. Ludwik szesnasty. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty drugi rok. Patrzcie, jaka, jaki klocek. Piękny, dwa sole. Super. Ja pierdzielę. Piąteczek. Mega zaczyna się weekend. Patrzcie, jaka gruba. Pozdrawiam.
Pierwsze złoto. Nie wiem, co to jeszcze jest. Szkoda, że zgięta. Pierwsza złota monetka w życiu. Coś niesamowitego. W takim lesie. Boże. Coś niesamowitego. Nie mogę telefonu utrzymać, tak mi się ręce trzęsą. <laughs>
Läuft schon? Okay. Oh, Scheiße. Oh mein Gott. So riesiges Signal.
Jetzt ist das Signal.
Oh ja. Okay, super.
Geht ja nicht.
Ja, ja, keine Ahnung. Aber treffe nochmal. Oh ja. Ich glaube nicht. Schau mal. Schau, aber schau mal.
Wow.
Schau mal.
Warte. Zeig mal.
Siehst du das?
Vielleicht ist was drin.
Ich kann, aber, aber mein Gott.
Ja, schaust du mal, tu mal ausgraben.
Oh, schau mal, andere noch.
Ey, da glänzt was.
Ja. Oh.
Was spinnst du?
<laughs> Oh je.
Ja, leck mir. Schaust du, schaust du mal. Grab mal das aus.
Ah. <laughs> Wow.
Tu mal das ausgraben. Mal sehen. Oh, leck, oh, leck, oh, leck.
Oh je.
Oh, weia, weia.
Wow.
Jej.
Ich glaub das nicht. Die zweite.
Zwei. Ojej. Was ist das?
Das ist ein Fass.
Ojej.
Das ist ein Metallfass.
Der alte Krug, oder?
Und sonst, keine Ahnung.
Schau mal. Ja.
Tust du mal das, tu mal das auf.
<laughs> Schau.
Das kann doch nicht wahr sein, oder?
Leck mir am Arsch. Oh, Scheiße.
Ja, lecker, lecker. Wow! Ist doch Wahnsinn.
Ojej.
Ja, lecker, lecker. Wow, cool. Ja, lecker. Das kann doch nicht wahr sein. Ist das Gold?
Keine Ahnung.
Ich weiß nicht. Ja, ja, das kann doch nicht wahr sein. Wow, schön.
Oh.
Du musst mal schauen, was das ist, ey.
Leck mir am Arsch. Aber ich werde reich.
Brutal.
Vielleicht ich höre auf schon.
Das ist ja Wahnsinn.
Heute reicht schon.
Schauen wir mal.
Wahnsinn. Wahnsinn einfach.
Aber schön. Sehr schön.
Okay, okay, lass das.
Wie? Okay.
<laughs>